Witam Państwa. Chciałbym opowiedzieć krótką historię z mojego życia, która niezbyt mi się podoba. Wróćcie do domu, każdy usiądzie przed telewizorem, a ty go będziesz kręcił, on opowie swoją historię. O, siema. Tak, zasłuchałem się, kurczę, Boba Marleya trochę za dużo, ale... Ale chciałbym wam przedstawić film, który będziemy dzisiaj oglądać. Nie powiem wam o nim za dużo, bo za dużo samo o nim nie wiem.
Zebraliśmy się tu dzisiaj, żeby obejrzeć film. Film, który ma tytuł
Sponsorem naszego filmu jest Żujka Orbit, dzięki której będziesz miał świeży oddech na prelekcjach. Żegnamy reklamy. Dzień dobry, nazywam się Tomasz Kamel. Chciałem serdecznie zaprosić Państwa na film. Jednak y, uprzedził nas reżyser tego filmu i chciałby nam y, chwileczkę o nim opowiedzieć. Dzień dobry, panie reżyserze.
Good morning, everyone.
To znaczy dzień dobry wszystkim.
Hello, I want to say fuck, fuck all the people in the world.
Pan reżyser chciał serdecznie pozdrowić całą ludzkość. Ej, jeszcze jakieś słówka, panie reżyserze.
My film is good.
Jego film jest do do czego? To można, trzeba ocenzurować.
Yes, yes.
<laughs> Jest, jest.
<laughs> Tak, tak.
<laughs> Tak, tak, doładuj się.
Widzisz się w telewizorze?
Tomciu, Tomciu, mój malutki Tomciu. To ja, twój pierdolony telewizor, nie musisz mnie tak męczyć, co? Serdecznie zapraszam na film. Zobaczcie też, jak powstawał.
Cień będzie. Chyba że tak spod kosa zrobię. Nie, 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 nie.
Cześć, Tomek. No za co mam cię złapać za kamerę? <laughs>
Witaj.
Ludzie w tym filmie są zajebiści.
Dobra, dobra. Siema, jestem tutaj Władek.
I nikt, nikt nie jest z Raciborza przede wszystkim.
Jestem Władek z Raciborza. No co? Kurwa, to jest najlepszy film. Który obejrzymy film?
Mówię ci, siódma jest najlepsza.
Znasz mnie? Jestem wspólnikiem pana Benito. Czekaj, jeszcze raz.
A co, a...
No masz, dawaj. Jestem wspólnikiem pana Benito. Ty pewnie jesteś Marką. Gdzie jest walizka? <laughs> Ty to mówisz poważnie?
Ty masz kaszel uszą?
To dla mnie w twarz oczy. Od ciebie, dla ciebie, od ciebie, dla ciebie. Proszę, dla ciebie. To dla ciebie. Jesteś wspaniały. Ej, no więc tak. <laughs> Mamy dobry humor.
Elo!
No, weź to skasuj.
Dobra, musi być spontanicznie.
Dmuchaj!
Wojtuś, dobre?
Mm.
A co jesz?
Kluski z makiem.
Kupę jeza. Nagraj to! Kurwa, on jest głupi!
Ja, ja je, kocie szambo, ja, ja je. Halo. W dzisiejszym programie chciałbym wam, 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 wam wystawić, przedstawić mojego gościa, który właśnie oto tutaj wszedł. Dzień dobry, Fredziu. Miło cię widać. Dlaczego... <laughs> Miło cię widzieć. Dlaczego przynios... przyszedłeś tutaj do nas z bułką?
Ta bułka jest symbolem jedności wśród wszystkich światłości. Ja tą bułkę chciałem zjeść na oczach wszystkich widzów, telewidzów i radiosłuchaczy.
A czemu?
Bo to bułka pokoju.
Bułka pokoju. I ty ją zjesz, tak?
Pierdolę.
Wpierdolisz. A skąd, dlaczego jesteś pewny, <laughs> że jeżeli ty zjesz całą bułkę, to ja się nie, nie wkurwię na ciebie i nie będzie wtedy pokój? Yy...
Ale my pokój jesteśmy.
<laughs> Co za głupek. Chciałbym poprosić publiczność o zagłosowanie, o nominowanie go do y, opuszczenia programu poprzez S M S siedem dziewięć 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 pod numer tak lub nie. Wysyłajcie S M S-y do wygrania! Mamy takie telefony.
I takie bułki.
Dobra, kończcie ten program. Panowie, spokój, Elvis, spokój. Nic nie panikuj. Ja pierdolę. Kurwa, nie wyrobię. O kurwa, pączek, o. Co to jest? <laughs> Odejdź, odejdź! Odejdź, kurwa! No spierdalaj stąd! Ja nie rozumiem dobrze wasz, ale chyba wiem, o co chodzi. Chodźcie za mną!
Dobry wieczór.
Wieczór.
Pizza? No to chyba dla nas.
Tak, o, odliczony jak zwykle trzydzieści, trzydzieści cztery złote, może pan przeliczy.
Żółwie nam studzienkę zabrali. W tamtej żeśmy ostatnio łowili, a
Boże nie Boże, pieniądze są.
zbieraliśmy na nią. Całą steczczyka żeśmy studzienki sprawdzili, no.
To nie, to proszę, niech pan przeliczy.
O. Myślisz, że jak im damy, to uciekną? Więcej cię tu nie widzę, gówniarzu!
Dobra, stop! Może zapłacimy pieniądzami, bo tego się nie da policzyć.
Jaki piękny świat! Rusza się! Uważaj! A, odpadłem od ściany! Odpadłem od ściany! Nie żyję. Pomóc ci? To twój respirator? Nie! Ungulator!
Uważaj na dywan.
Jaki dywan?
Przystojny jesteś, już wiem, co ona w tobie widziała.
Julita to jest taka laska, że kurw. Stary.
O kurwa! Aksa, gdzie jesteś?
Wiecie co?
Dwójcie się. Czemu on nas nie nagrywa?
Mu się podobamy.
Jezu, jaki naiwny kot.
Matma polski.
Na jutro.
Na jutro.
Z zaliczenia?
Nie, matma nie, matma już odpadła. Już mam pałę.
O kurwa.
Z fizyki mam się nauczyć odpowiadać, z, z niemieckiego też. To chyba wszystko.
Aha.
Masz chyba pięć przedmiotów. A i z angielskiego mam się słówek nauczyć, tam było ich dwieście coś. Typiarka. Niby mnie złapała na, na chemii, na ściąganiu, nie? I ona mówi, Artur, ściągasz. Mówię, nie, jaka jopa? A ona do mnie, co? Idziemy do dyrektora.
<laughs> Jaka
Mówię, no nigdzie nie idę. No. Idziemy dzisiaj grać?
Ci przyda.
Jaka piła.
Jaki optymizm.
Podwórkowe idzie się grać?
Ja się muszę uczyć, a ja mówię, idziemy grać?
Na twój ruch.
Jadą po ciebie, słyszysz?
Nie.
Znowu wy. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
No teraz twój ruch.
Mój? Jak pan myśli, czy zbicie konia królową będzie dobrym posunięciem?
Nie wiem, wrócić trzy.
Hmm.
Ej, dawajcie, bo ja mam czas naprawdę.
Czas, kurwa.
Dobra.
Co to się dzieje?
Jadą po ciebie.
Nie nagrywaj!
<laughs> No nie, no ej, wy jesteście zajebiści.
Idziemy.
Pod światło, spoko.
Jesteśmy z telewizji jakie tam?
No jakieś pornograficznej, no.
No, jakiej?
Co?
Jakiej?
No to na przykład ten.
No.
No nie. A z jakim możemy być?
Kiss my ass, idziemy.
Nie, nie.
Tak, tak, tak dobrze mi rób.
O to idzie.
Dzień dobry, jesteśmy z telewizji Tak dobrze mi rób.
Robię nam klimat, nie przeszkadzamy.
Czy lubicie Michała Wiśniewskiego?
Aha.
Ja go uwielbiam.
Wojtuś?
Mówiłem ci, że będzie źle chodził.
Wojtuś?
Strasznie dobrze.
Wojtuś!
Internet ładnie
Czy tobie kogoś brak? Wypas. I to po tej kwestii.
Raz tylko wciskasz i puszczasz, nie?
Jak się cały czas nagrywa.
Klikasz.
I mu nagle
No weź, bo baterię marnujesz. Nie, ja coś takiego. Taki suwak.
No.
Goń go wodzu!
Goń go wodzu! Aksa, wysadź mu z buta. Tak jak cię uczyłem. Skończ z nim.
Tutaj jeszcze? Nie, kurwa, to jeszcze. I wypierdolę w prawo, tam jakieś gówno mnie zeżre.
<laughs> Jakiś fiut cię ugryzie.
Kurwa!
Dlaczego rysujecie?
Kurwa,
A narysujcie mu telezimniaka! No Artur, opowiedz mi o tym, co rysujesz na karteczce.
A kto zamawia w ogóle pizzę?
Wszyscy.
Jak to wszyscy? Jaki luj.
No, no tak. Ej, weź zobacz, czy to widać. Zobacz, jak czy widać w okienku.
Start! Trzeba sprawdzić, czy nie ma salmonelli.
Ty mu dajesz laurkę, bo ty jesteś najgłupszy dzisiaj.
Chłopaki, będą film nagrywać, popierdolę. Siema chłopaki! Gdzie jest Wojtas z pizzą? Z pizzą?
Tutaj.
Gdzie ten Wojtas? Widziałem, że jesteś. Witam pana. Trzymam.
Najpierw trzeba sprawdzić, czy tam nie ma salmonelli.
Sprawdźmy salmonelli. Powącha pan.
Dobra, to ja ocenię.
Czekaj, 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 bo tu jest jeszcze taki prezent.
Jaki prezent?
Od nas. Kurwa, to jest, to jest dla was laurka i powieście ją w lokalu.
Co się zrobi?
We're in a race for the human race. We're in a race for the human race. To save a planet that we can't replace. Whatever Earth is there in outer space. Give mama a break, for goodness sake. I'm gonna give much more than I take. I'm not defined by what I buy, but what's inside my heart and my mind. I'm not defined by what I can buy, but what's inside my big heart and mind. Not much we need say goodbye to greed. Life is in great peril and it's time to take heed.
Nurture all the flowers with the birds and the bees. Trees upon the land and the fish in the sea. No need for all those goods and plastic packaging. The earth is sort of blue 'cause she wants to be green. S U Vs accept too much energy. Imagine travelers petroleum free.
Czego to robimy?
Ja Dupim! Ja! Idiota.
Ale się świecisz, Aksa, ty błyszczysz.
No i weź zatańcz piosenkę dla nas.
Co?
Zaśpiewaj dla nas.
Ale nie wiem co.
Jak zapomnieć?
Ale ja nie znam słów. Ile to mi zapomnieć cię, wszystkie chwile te, które są dla mnie, bo chcę. A gdzie jest mój drugi dźwięk? Bo chcę! Ja chcę już znów wszystkie wspomnienia niczym zaległy kurz. Tak już, po prostu nie pamiętać sytuacji, w której serce klęka, wiem. Nie wyrwę się, chociaż bardzo chcę. Mam nadzieję, że to wiesz i ty.
O, Britney. Ale nie wiem, gdzie jest.
Gdzie jest telefon?
Trzeba wsadź pod ten, no. Z tyłu.
Co tam? O kurwa. Ja. Zamknij się, Aksa, co? Kurwa, no z psycholami mam do czynienia, ty sielu, ty z nożem. No, zamknij się, ała! Nie kurwa! No weź, zamknij się, bo ja przez telefon rozmawiam. No.
Masz.
Wciągaj.
Nie, nie namówicie mnie.
Bądź twardzielem. Bądź twardzielem.
Bo powiem twojej starej, że wciągasz więcej.
Bądź twardzielem. Bądź twardzielem.
Przyjedzie do niej, to ci zapierdoli.
Cicho, bądź facetem.
Tufu, tufu.
Tufu, tufu wciągaj. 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 Dobrze, dobrze.
Ale poszło! Ale walił ora beret ostro.
Przestań się tutaj. Bierz lektury i się połóż spać. Ty jesteś nienormalny. Czy tobie czegoś brakuje?
Pum, pum. Muszę wypłynąć z pokoju.
Czemu ty jesteś taki? Ty masz gorączkę. Chciałbyś zasnąć? To śpij.
Chyba mi przyjebał.
Śpij. A ja będę twym aniołem.
Ej, ale co ja mam powiedzieć?
A do ciebie, szefie.
Dobry. Patrzcie, chłopaki. Tarara!
Popraw mięśnie, mistrzu!
Tarara! Biceps!
Mistrzu! Biceps, biceps, biceps.
Ale szkoda, że w spodenkach nie byliście.
Tryceps, tryceps. Tryceps!
Andrzej! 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 Andrzej do bajo! Halo! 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 Yeah, yeah!
To ja, ty i Fredziu. Fredziu, załóż to na głowę. Albo na dupcie, na dupcie, na dupcie.
Fre Fredziu to nie Pedziu. Wyglądasz jak pół dupy za krzaka. A tamto Teraz mamy zamiar iść kręcić w porę, w porze deszczowej. Jestem zadowolony bardzo.
Jak ty mnie kręcisz? Za takie kręcenie to ja tutaj mi się chipsy należą, kurwa ma. Co najmniej jakieś te flipsy, chipsy. Psia noga, gdzie jestem?
Chyba się obudził.
Mamo!
Co, mamo?
No miałeś nam nie przeszkadzać, jak kręcimy film.
Ja przyszłam tylko po śrubokręt dla ojca.
Co się stało?
Szafka się rozwaliła w twoim pokoju.
Która? Ta z gazetami?
Tak, ta z gazetami.
O kurwa.
Tata czegoś szukał. Na razie. Już wam nie przeszkadzam.
Jeszcze nikt nie dotarł do pana?
Się nie śpieszą. Jeszcze godzina.
Dobry.
Będzie?
No mówiłem!
Trzeba było powiedzieć przy tym, przy, przy dostawie.
Nie masz drobnych?
To są drobne.
Ile potrzebujecie drobnych? Może ja coś całość trzydzieści siedem dwadzieścia. Dobra, to masz, czy bie, bierz tą resztę od pana, dasz mi.
No.
Tak może być.
Witam, jestem... Jestem Kuba Piłsudski i ja mam swój program. Zaprosiłem tutaj dzisiaj dwóch wspaniałych gości. Jeden jest niezłym gościem, a drugi to równy gość.
Bartek, powiedz coś.
Co jest, Myku?
Loaded with vitriol, triggered by rage. You spit, then kick me out, out of the way.
Pozdrawiam moich idoli. Pozdrawiam moich idoli na całym świecie. Wiwat!
O, cieszę się, że przyszliście na film. Szkoda tylko, że jest taki głupi. A właściwie to już koniec. To nie żarty. Idźcie. Wydupiać, na co tu jeszcze czekacie? Wydupiać, już.
<laughs> Jeszcze tu jesteście? Wypierdalać! Nie bój się.